Siema, z tej strony Tritsus. Jako że jesteśmy najzabawniejszą ekipą na YouTubie, to dzisiaj zrobimy śmieszne TikToki.
Tak. Na pewno, najzabawniejszą.
To było ironiczne, Zipek. Dzisiaj sprawdzimy, czy jesteśmy jakkolwiek zabawni. O to w tym chodziło dokładnie. W każdym razie jest ze mną Jack Frost oraz Maciek.
Ej, what's nice,
I w sumie Jack Frost jest zabawny. Jak ze mną i z Maćkiem przekonamy się, więc zostawcie łapkę, żeby dodać nam trochę śmieszności.
Ale to było niemiłe dla Maćka.
Jestem jebanym cringe'em w YouTubie.
<laughs> Autodis na początku.
To było niemiłe dla Maćka, nie to, co ja powiedziałem.
Ej, to było śmieszne akurat.
Maciek! Czemu sobie robisz niedobrze?
Maciek wygrał.
Ej, Maciek wygrał.
No bo jestem cringe'em.
Ej, zróbmy z tego TikToka,
Maciek
Jestem cringerem, no.
stary. I wtedy wygra.
Tak, serio. Macie ciężej, jestem gruby po prostu.
Nie, nie, macie zrobić TikToki.
Nie?
Dobra, kto z nas zrobi najśmieszniejszego TikToka, a to oznacza, że rozśmieszy pozostałe osoby, ten wygrywa. Jeżeli ktoś zrobi nieśmieszne, to przegrywa. <laughs>
Na pewno.
To co, pierwsza tura. Kto idzie do kibla, a kto zostaje ze mną?
Znaczy, będziemy się śmiać?
Tak, wygrany zostaje z Zipkiem, bo Zipek jest zajebisty.
Dobra.
Dobra.
3.
No tak.
3, 4.
<laughs> Dobre.
<laughs> To mój pierwszy TikTok.
Zróbcie z tego TikToka. Przepraszam.
To mój pierwszy TikTok.
Ja nie chcę zostać jako pierwszy.
No wiecie co.
Dobra, dobra.
3, 4.
3, 4. O nie.
A.
3, 4.
No idźcie.
A to my idziemy do kibla, nie ma co w ogóle.
Tak, to czyli ja z Zipkiem?
Ale chciałem pograć.
A, dobra.
Robimy TikToka pierwszego.
Kurde, ale co tu bym... No nie, no i to jest presja właśnie ta, no.
Jaka presja, co ty gadasz? Dobra, nie masz żadnego pomysłu. Zamykać się tam! Dobra, masz jakiś pomysł czy nie? Pierwsza sprawa, czy masz w ogóle TikToka na telefonie?
Mam.
Zaczynamy. Co ty na to?
Kto nie ma TikToka, stary?
Co ty? Ja nie mam.
Nie masz TikToka na telefonie?
Nie.
Ja nie mogę.
Ja usunąłem, bo za dużo czasu na niego traciłem.
Nie, ja w ogóle nie przeglądam, stary, ale mam po prostu, żeby sobie przeglądać.
Słuchaj, stary.
Od kolegów wysłane.
Halo! Proszę wyjść stąd.
Aha, oni idą już nagrywać TikToka, nie możecie.
Nie, my idziemy grać w rzutki, bo nie wiadomo, ile tam będziemy.
A, idziecie grać.
Okej.
Proszę nie wychodzić już.
No dobra, ja...
Dobra, stary, patrz. Możesz zrobić na przykład TikToka, w którym sparodiujesz wszystkich.
Mógłbym sparodiować po prostu coś.
Czyli zrobisz na przykład jak ty lubisz grać w gry, nie?
Tritsus na przykład.
Stary.
Lubię.
No to połączmy te dwie rzeczy, czyli naszą ekipę z grami i zrób na przykład player selection.
Lubię. Player selection, wiem, że player...
Jest napis na górze na przykład Łukasz i robisz go grubego takiego, nie? Na przykład ty robisz kogoś tam, Ernesta jakoś, tak.
No. Że parodiuję, no w sensie pokazuję go, jak wygląda. No w sumie spoko, tylko że może to być chamwe, jak ja to zrobię.
No i co? Trudno, dawaj, lecimy.
Hey yo, what's nice? Chłopaki do pracy, no już kurwa! No zacznijcie pracować! Chłopaki! Skończyłem, chodźcie!
Kopy!
Hopy! Dawajcie!
Skończyliście?
Tak.
Tak.
Ale my nie możemy na to patrzeć teraz trochę przez...
No tak, dopóki wy nie nagracie swoich, tak?
Aha.
Czyli cofacie się.
No tak, a wy tyle...
A nie masz, reagujecie?
Idź z Ernestem się baw.
Nie, jeszcze nie.
Nie.
Dopiero później.
Idź z Ernestem grać w rzutki.
Dopiero na koniec wszyscy, na wszystkie naraz.
Ej, what's nice, jestem Jack Frost i wymyśliłem bardzo dwa śmieszne TikToki, ponieważ na zawołanie jest ciężko być śmiesznym, więc mam swoją serię na TikToku. Nie mam pojęcia, jak się nazywa mój TikTok, więc gdzieś tam szukajcie sobie. Robimy tekst na podryw, to jest pierwsza rzecz, a druga śmieszne zwierzęta w Photoshop.
Czyli dwa robimy?
A jeden trzeba? O to do... Boże! Podryw dziewczyn. Idę się przebrać. Teksty na podryw, któremu nie oprze się żadna laska. Część trzecia. Uuu, a czy twój tata jest drwalem? Bo nieźle bym cię wyrąbał. Wow, matko jedyna! Hej mała, masz trochę czasu? To dobrze, poszukaj se faceta. Hej mała, wiesz dlaczego spotykamy się tylko nocą? Bo nie mogę na ciebie patrzeć.
Dobra, dobra, nie zostawiam, jest...
Nie chcesz muzyki?
Nie! No, zawołam trzeciego, trzymaj się.
Dziękuję, dziękuję bardzo za pomoc trzeciego. Ernest, jaki masz pomysł?
Ja zrobię śmieszną szkołę. Stary, zrobię pranki na nauczycielce. Lifehacki na pranki.
Wow, nigdy tego nie widziałem!
Oryginalny pomysł. No stary, pierwszy raz na tym kanale.
Ja pierdzielę!
Nikt się nie będzie spodziewał. A ty będziesz panią Frost.
Serio?
No.
No nie, ale ja nie oddam tak dobrze, pani Frost.
Dobra. Będziesz panią Zips.
Dobra.
Słuchajcie, my nie robimy zupełnie nowego TikToka, tylko odtwarzamy TikToka, który polega na czymś naprawdę bardzo zabawnym, że pewna pani się kładzie i przelatuje przez nią piłka do ping-ponga. Jako że nie mamy teraz na pokładzie żadnej kobiety, no to Zipek pokaże swoje kobiece ja, które u niego jest wręcz silniejsze nawet niż męskie.
Ej!
Chyba jednak nie.
O! TikTok!
Dobra, nasz TikTok jest nagrany, trwa 4 sekundy. Ja muszę teraz go tylko obrobić, dodać jakąś fajną muzyczkę, żeby wiecie, był bardziej TikTokowy trochę. Tak naprawdę można wołać już chłopaków i reagować na wszystko. Dodajemy muzykę, taką samą jak w oryginale, czyli Funky Town. To jest dobra muza. Dobra, zrobione. Uważam, że mamy genialnego TikToka i każdego bardzo rozbawi.
To co? Robimy testy.
Robimy testy.
Patrzcie, a jak podsłuchiwali?
Dobra.
Co jest? Kurde, nawet nic im nie powiedziałem.
A wiesz, gdzie ja siedziałem? Za drugimi drzwiami na schodach, bo tak ciepło jest w środku.
A gdzie Maciek?
Jest sra.
To co panowie, zobaczmy teraz, co nagraliśmy. Maciek był pierwszy, więc powinien też pokazać swojego TikToka jako pierwszy, żeby przełamać lody. Dawaj, Maciek.
Ale chyba Maćkowi w ogóle to zajęło też najdłużej.
Dobrze. No, ciekawe co w nim było, stary.
Tak mi się wydaje.
Pół godziny nagrywania.
Tak. Oby było warto, oby warto było, serio.
Wybierz bohatera z T-Squad.
O,
<laughs>
ale hamidul najgorszy. <laughs>
Maciek 5000, od kiedy masz tą ksywę?
Tysięcy. <laughs> Ej, to jest dobry TikTok, to jest bardzo dobry.
Zajebiste, zajebiste!
To jest bardzo kreatywne, mi się podoba.
Najlepszy, najlepszy, no.
Tak. Ej, mocne, ja się nie spodziewałem.
Tak.
To warte było tego czasu, jednak było warto, serio.
Aha, to prawda, zgadzam się, zdecydowanie.
Ej, podoba mi się to, że zrobiłeś TikTok o całym składzie. Genialne.
Dobrze odegrałeś wszystkie role.
Ja się nie znam na internecie, dzięki Zipek.
Zobaczymy resztę teraz.
Dzięki Maciek, kurde.
Dobra, to teraz Łukasz był jako drugi, więc Łukaszowi zajęło jeszcze krócej niż mi, a ja sam nagrywałem 5 minut mojego
Maciek 5000. Ja wezmę swój telefon.
To czyli ty, Łukasz, teraz,
Mój
TikToka, więc...
tak?
zajął 2,5, teraz 3.
No... Pół godziny kontra 2 minuty kontra 5 minut.
Poczekaj, słuchamy.
Zobaczymy, kto nagrał najlepszy.
Panowie, czy jesteście gotowi? Czy każdy z was ma dziewczynę?
No.
Dobrze, więc chciałbym wam pokazać sposób, jaki możecie je wyrwać, kiedy będziecie w takim związku, gdzie będzie ciężej.
Okej.
Teksty na podryw!
Jak podtrzymać nasz związek, stary, za pomocą twoich tekstów na podryw, dobra.
Tak, tak, tak. Zobaczcie.
Poczekaj, ale co śmieszne jest, czy...
Okay. <laughs>
Ja się boję, że to będzie taki trochę...
Teksty na podryw, któremu nie oprze się żadna laska. Część trzecia.
Czemu część trzecia?
Cześć mała, czy twój tata jest drwalem? Bo nieźle bym cię wyrąbał. Hej mała, wiesz dlaczego spotykamy się tylko nocą? Bo nie mogę na ciebie patrzeć.
Wow, matko jedyna! Hej mała, masz trochę czasu? To dobrze, poszukaj se faceta. Dziękuję bardzo. Dokładnie, mi też łzy napłynęły. Dziękuję bardzo. Ja jestem dumny ze swoich 3 minut.
Nie wiem, co o tym myśleć.
Ja też, bo...
Ja jestem dumny ze swoich 3 minut pracy.
Ej, wiecie co ja wam powiem? Łukasz jest bardzo śmieszny, że on to robi po prostu. I jako, że po prostu nie chcę, żeby mu robić przykrości, to po prostu...
Nie, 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 reakcja była słaba i to dobrze, w sensie nie spodziewałem się, że aż tak słaba. <laughs> Ale to jest dla moich widzów na TikToku, których kocham, bo to jest trzecia część, bo dwie zrobiłem wcześniej.
Ale stary, bo ja nie zrozumiałem tego TikToka, bo ty grałeś dziewczynę i nie rozumiałem, czemu dziewczyna to mówi.
No tak, bo to ty powinieneś być.
Dla jaj.
I myślałem, że to będziesz ty mówił i dziewczyna
Ja też nie.
Ja też.
będzie reagować i nie strzaiłem tych TikToków, stary.
To samo.
Ile pracy trzeba w to wkładać? Bez przesady, Jesus, to TikToki.
No nic właściwie więcej.
Ja dziękuję, ja jestem dumny z siebie, mogę już odejść z tej sali. Ja jestem dumny.
Dobra, panowie, ja wam pokażę, że można robić oryginalny i ambitny content na TikToka.
Co jest?
Aj, że wypluwa.
O Boże, co jest?
To jest mój cały TikTok, panowie.
Niestety widziałem to dużo razy już. Ale ja oglądam za dużo TikToka. Dobra, Maciek wygrał, koniec tematu.
Ja wygrałem?
Chyba ja się chowam, ty się chowam.
Maciek wygrał pierwszą rundę, no.
Ej, serio, to śmieszne jest?
Tak, no,
Tak, no to jest
Śmieszy was to?
zajebiste.
kreatywne, pokazałeś wszystkim, nikt się nie spodziewał tak dobrego TikToka.
No. My zrobiliśmy jakieś gówno, więc
Serio.
Ej, no to
wrzucam mojego już teraz na TikToka w tym momencie. Może i Maciek wygrał pierwszą rundę, ale jest jeszcze runda druga, która jest rozstrzygająca, ponieważ nawet jeżeli Maciek teraz jest zwycięzcą, a przegra w drugiej rundzie, to i tak, i tak musi dać tysiaka zwycięzcy.
Co?
<laughs> Żartuję, żartuję, to miał być mój śmieszny TikTok.
To.
Nie no, runda druga, lecimy.
Co można by było zrobić, żeby ten film był lepszy od poprzedniego?
A ty nie masz wymyślonego? Bo...
No nie, właśnie nie. Szczerze mówiąc, nie miałem żadnego pomysłu. Więc teraz tak naprawdę trzeba by było coś też sparodiować, bo mi to całkiem dobrze wychodzi, jak widzimy. Może drugą część?
Może jakieś reakcje?
Albo reakcję?
Team skład na jakąś konkretną sytuację. Na przykład, co się stanie, jak wybuchnie balon? I Łukasz. Na przykład, jaką ma reakcję, jaką ma ten, jaką ma ten, nie? Wiesz, o co chodzi? Możesz, jak pije T-Squad na przykład.
A to nie jest jakieś...
I możesz wziąć na przykład ciebie, tam normalnie, że pijesz, potem, że Ernest wypija dużo, tak strasznie dużo, całą wodę, butelkę wody.
No, później Łukasz. <laughs> A Łukasz... Tak.
Ja na przykład tak leciutko, a Łukasz całą butelkę na siebie wylewa.
No dobra, dawaj, robimy to po prostu, no.
Tak? Maciek, dobra robota.
Już?
Dobra, zrobione, kolejne, zapraszam.
Teraz ty leć, teraz. Jak do dentysty.
No, zapraszam.
Teraz Łukasz.
Teraz ty leć. Tak?
No.
Po krótkiej naradzie, jak tam byliśmy, stwierdziliśmy, że mój TikTok nie był śmieszny, więc robimy dokładnie tego TikToka, co Maćka. 1 do 1, identycznie, tylko w 3 minuty. Typy osób T-Squad. Jack Frost.
Ernest.
Chcesz zrobić to dobrze?
Nie, to jest najlepiej, jak mogę to zrobić. Uwierzcie mi na słowo. Jestem dumny z tego. To jest autentyczna parodia tego, co się odwaliło 5 minut temu. Idę po Ernesta.
Ja mam taki pomysł, stary, bo bardzo ciężko jest przebić TikToka Maćka. Wiem, że zrobię jego parodię.
Co ty? Dawaj.
Nie no, wiem, że Łukasz robił, bo z nim o tym gadałem. <laughs> I mówiliśmy, że śmiesznie by było, gdybyśmy obydwaj to zrobili, ale skoro on już to zrobił, to ja robię w takim razie, jak sprankować każdego z T-Squad, stary. To mówiłem już, jaki jest mój pomysł, więc słuchajcie, scenariusz jest genialny. Maciek boi się potworów, więc jego przestraszy straszny klaun. Łukasz boi się, że kończy się jedzenie, nie będzie mógł żreć, więc jego prankiem to będzie, że już nie mamy jedzenia na hali, albo że nie nagrywamy odcinka z jedzeniem. Zipek jest najniższy z naszej ekipy, mimo że nie jest jakiś niski, to i tak się z niego śmiejemy za to, bo jesteśmy po prostu chamscy, więc...
Mi się od razu kojarzy z tym. Ja nie mogę do tego dostać jako jedyny.
Tak, Zipek nie może dostać, ja jestem kilka centymetrów wyższy od niego i mogę do tego dosięgnąć, więc Zipkowi wystarczy, że coś położę na wysoką szafkę po prostu. A ja? Nie wiem, ja jestem najbardziej lubiany. <laughs> Więc dobra, więc zrobię na odwrót, że ktoś powie, że mnie lubi i wtedy ja powiem, że o, ale miło, i wtedy ta osoba powie, że mnie nie lubi, a ja się rozpłaczę.
<laughs> Dobre. Ej, to jest typowe, to w sumie jest często powtarzane. <laughs> Tak często robimy tobie.
Jak?
I płaczesz codziennie.
Nieprawda.
<laughs> Tak.
Jak sprankować cały T-Skład? O, lubię jeść i psuć rzeczy. Ej, Łukasz, skończyło się jedzenie! Ej, Zipek, dobrze widzę, to ty? Czekaj, muszę się bardziej schylić. Potrzebujesz czegoś? Tak, podaj mi taśmę! Musisz ją wziąć ze stolika. No weź mi podaj. Ej, Tritsus, wszyscy cię lubią. Serio, mordo? Nie, czekaj, idę się nażreć. Więc teraz jest druga runda. Zobaczymy, czy poprawiliśmy się razem z Łukaszem, ponieważ obydwa nasze TikToki nie wywołały zbytnio dużo radości. I zobaczymy, czy Maciek zrobił kolejny majstersztyk.
Tobie zajęło długo w sumie robienie tego TikToka, co teraz robiłeś, więc myślę, że
Teraz Ernest najdłużej.
Równe 10 minut, stary, robiłem teraz.
będzie mocne. Dobra, uwaga.
Maciek 5000 lubię.
Jak pije T-Skład? A, ja całe, no, wiadomo.
Tak, tak. O tak, Zipek, to prawda, tak.
O, Zipek.
Tak. To jest 1000% prawda, co się dzieje.
<laughs> Dlatego jest tak mokro.
Tak, okej.
Dobra, tym razem nie wybuchliśmy śmiechem, ale zdecydowanie jest to dobry TikTok. Bardzo porządny, prawda?
Jak to wyłączyć? Poczekajcie.
Więc w takim razie teraz co? TikTok Jacka. Uwaga, panowie.
Tylko osób T-Skład. Jack Frost.
Łukasz zrobi to, co ty, jakby co.
Tak. Ernest. Zrobiłem parodię twojego.
Ty...
Maciek 5000. Dziękuję. To jest mój TikTok. Jestem z niego bardzo dumny. Ja się zaśmiałem wewnątrz w sensie.
<laughs> Jest tak ciężki, jest tak ciężki.
Dobra.
Przepraszam, ja muszę chyba wyjść stąd, bo to dostaję cringe'u, a tak cringe'u.
No! Ej, ale mam jedno zaśmianie się na TikToku. Jeżeli Ernest nie dostanie, znaczy, że tym gównem właśnie wygrałem i to świadczy o naszym humorze.
No. Tak, tak. Jeżeli nikt się nie zaśmieje z mojego, to jestem na równi z Łukaszem, a robiłem mój 10 razy dłużej.
Jest zły, jest. No. Zrobić taką najgorszą przeróbkę twojego dobrego TikToka i jeszcze 5 minut po tym to jest tragedia.
Ej, ale to jest cudowne oglądać cringe na TikToku.
Aha.
Tak, ja też tak uważam, serio, to jest moje podejście do TikToka.
To jest naprawdę.
Dobra, panowie, ja zrobiłem też coś podobnego co Maciek, ale trochę inaczej.
Lepiej.
Nie, nie, nie lepiej, inaczej, stary, po prostu.
W sensie? Inaczej, no.
Teraz oczekuję reakcji.
Jak sprankować cały T-Skład? O, lubię jeść i psuć rzeczy. Ej, Łukasz, skończyło się jedzenie.
To jest prawda. <laughs> To jak wygląda i się śmieje z tego. A, o, założyłeś to Maćka.
Co się gapisz? Ej, Zipek, dobrze widzę? To ty? Czekaj, muszę się bardziej schylić. Potrzebujesz czegoś?
<laughs> Nie, dobry jest.
Tak, podaj mi taśmę. Musisz ją wziąć ze stolika. No weź mi podaj.
<laughs> Dobre!
Jest, jest zaśmianie.
Nie, no jest dobre!
Nie, nie, ja też się zaśmiałem, ja się zaśmiałem dwa razy.
To ciekawe było po prostu.
Ernest, to i tak gdybyśmy się nie zaśmiali, i tak byśmy ci dali tą wygraną, no błagam.
Nie, no to jest win. Za po prostu, moim zdaniem, za kreatywność daję.
Jest, no po prostu.
A dobrze, że nie udało się dojść do mojego fragmentu, bo on nie był fajny, bo wtedy
Za kreatywność.
No, więc macie remis.
był nieprawdziwy.
Gratulacje panowie, macie remis.
Jak nie był prawdziwy? Był oczywiście, że prawdziwy.
Był nieprawdziwy, był nieprawdziwy.
W 100% prawdziwy.
Czyli jednym słowem zremisowaliśmy z Maćkiem.
Tak.
Więc zostawiajcie teraz łapki w górę, na przykład 10 tysięcy i wtedy zrobimy dogrywkę. Tylko tym razem na przykład najstraszniejsze TikToki lub też jakąkolwiek inną edycję. Więc koniecznie zostawcie łapki, jeżeli chcecie widzieć więcej TikToków T-Skład. To było na tyle. Na razie. Trz.